Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Jana.
Chwała Tobie, Panie.
W synagodze w Kafarnaum Jezus powiedział: Ciało moje jest prawdziwym pokarmem, a krew moja jest prawdziwym napojem. A wielu spośród jego uczniów, którzy to usłyszeli, mówiło: Trudna jest ta mowa, któż jej może słuchać? Jezus jednak świadom tego, że uczniowie Jego na to szemrali, rzekł do nich: To was gorszy? A gdy ujrzycie Syna Człowieczego wstępującego tam, gdzie był przedtem, to duch daje życie, ciało na nic się nie zda. Słowa, które ja wam powiedziałem, są duchem i są życiem. Lecz pośród was są tacy, którzy nie wierzą. Jezus bowiem od początku wiedział, którzy nie wierzą i kto ma go wydać. Rzekł więc: oto dlaczego wam powiedziałem, nikt nie może przyjść do mnie, jeżeli nie zostało mu to dane przez Ojca. Od tego czasu wielu uczniów Jego odeszło i już z Nim nie chodziło. Rzekł więc Jezus do 12: Czyż i wy chcecie odejść? Odpowiedział mu Szymon Piotr: Panie, do kogo pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego, a my uwierzyliśmy i poznaliśmy, że Ty jesteś świętym Bożym. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Bracia i siostry, tą niedzielą kończymy taką opowieść eucharystyczną, która rozpoczęła się 5 niedziel temu i przez tych 5 niedziel słuchaliśmy tego słowa, tej niezwykłej nauki, katechezy na temat Eucharystii, na temat tego, jak Pan Bóg chce nas karmić. I dzisiaj ta Ewangelia, ten cały fragment kończy się bardzo w sposób taki trudny, jak słyszeliśmy, bo nie wiem, czy przypominamy sobie, ale 5 niedziel temu, kiedy rozpoczynał się ten 6. rozdział Janowy, to ewangelista nam napisał, że Jezusa słuchało około 5000 mężczyzn, potężne tłumy, potężne rzesze ludzi było przy Jezusie. I ten rozdział bardzo długi i ta scena od rozmnożenia chleba i ryb poprzez mowę eucharystyczną kończy się tym, że przy Jezusie jest tylko 12 osób.
5000 i 12 osób. Bo całe rzesze wręcz w miarę każdego zdania, każdego słowa, które Jezus wypowiadał, każdy powoli odchodził. Dzisiaj Jan nam napisze dlatego, że ci, którzy dali się nakarmić Jezusowi i myśleli, że Jezus będzie ich tak ciągle karmił tym chlebem i tymi rybami, kiedy zaczęli słuchać Jezusa, to zaczęli się gorszyć. Zgorszenie to jest takie ładne słowo w języku greckim, co oznacza tyle, co potykać się o kamień. Potykali się, uciekali, nie chcieli tego słuchać. I dzisiaj słyszymy, że właśnie to słowo, że trudna jest ta mowa. Uczniowie Jezusa tak mówią. Któż może tego słuchać? Trudno. Na czym polega trudność tej mowy Jezusowej? Nie polega ona na tym, że ona jest w jakiś sposób niezrozumiały, w sposób intelektualny, że Jezus mówi na jakimś bardzo wysokim poziomie, nie wiem, na poziomie dzisiejszych uniwersytetów teologicznych, że tego się nie da słuchać, że to jest, no trzeba mieć jakiś warsztat, jakiś, nie wiem, już jakieś pokończone studia, żeby chociaż trochę, nie wiem, próbować chociaż zrozumieć. Nie, bo przecież wiemy z kart Ewangelii, że Jezus mówił bardzo prosto, bardzo zrozumiale. Używał bardzo prostych zdań, bardzo prostych obrazów. Więc ta trudność nie polegała na tym, że to było jakiś poziom na zasadzie, nie wiem, dla mnie to byłby bardzo trudny jakiś poziom jakiejś fizyki kwantowej, że Jezus mówi o jakichś tam rzeczach, które w ogóle, o których nie mamy pojęcia. Nie, Jezus mówi bardzo prosto, ale trudność, która wynika, która staje się zgorszeniem dla uczniów Jezusa, dla tych, którzy towarzyszą Jezusowi, ale za chwilę zobaczymy, że też nam ta trudność towarzyszy. Że my też mamy z tym bardzo wielki problem, każdy z nas w jakiś sposób, jedni bardziej, drudzy mniej. Polegała na tym, że Jezus mówił o czymś bardzo, takim bardzo prostym. I Jezus zaczyna tą swoją mowę, która gorszy, na temat chleba, na temat posiłku. Jezus zaprasza do stołu. Jezus mówi, zasiądźcie ze mną do stołu. To jest bardzo ważne w tej mentalności chociażby semickiej, że zasiąść do stołu z kimś to być kimś z drugim równym. Że kiedy ktoś zasiada przy stole w tym kręgu żydowsko-arabskim, może i po dzień dzisiejszy, nie wiem, czy tak do końca jest, ale dawniej tak to było, to nie było króla i sługi, wszyscy byli na równi. Więc Jezus mówi, zasiądźcie do stołu. Kiedy czytamy tą Ewangelię, ten fragment w Ewangelii Jana, to Jan jakby nas odnosi tymi słowami do tego stołu w czasie ostatniej wieczerzy. A wiemy, co dokonało się w czasie ostatniej wieczerzy w tej wersji Janowej. Kiedy spożywali posiłek, to Jezus wstał od stołu, zdjął szaty i zaczął umywać nogi uczniom. Zaczął im służyć.
Więc Jezus gorszy tym, że mówi, chcę być dla ciebie kimś bliskim, że zapraszam cię do bliskości. Moglibyśmy powiedzieć to, co jest czasem sednem, co na pewno zawsze jest sednem, a dla nas może coraz mniej to brzmi, bo używamy tego słowa na miliony różnych przypadków. Jezus mówi, zapraszam cię do miłości. Zapraszam cię do kochania. Zapraszam cię do takiej relacji. Oni myśleli, że Jezus będzie ich karmił, będzie takim dobrym Jezusem, takim, byśmy dzisiaj powiedzieli, wybaczcie za określenie, takim pluszowym trochę misiem. Nie? I czasem może w nas, w naszych wyobrażeniach jest też takie myślenie, że żeby mieć takie lekkie, łatwe, miękkie takie chrześcijaństwo, takie pluszowe chrześcijaństwo. Takie chrześcijaństwo, taki kościół, który mamy zabawiać, nie? Który mamy tylko tulić, nie? Którym mam się tylko czuć taki po prostu, żeby choćby ten czas na liturgii, nie? Żeby on nie był nudny, żeby nie był monotonny, nie? Że ksiądz może rzucić jakimś żartem, żeby nas tak trochę pobawić, trochę kabaretowo, nie? Bez wymagań. Żeby było miło, sympatycznie, żebyśmy tak sobie, tak w sposób taki partnerski, jak to dzisiaj też się mówi, przeżywali ten czas i ten kościół. Nie? Ale niech nam nikt nie mówi, jak mam żyć. Ja przyjdę do kościoła, ja się pomodlę, nie? Ja tutaj odprawię, ja tutaj wszystkie swoje obowiązki, ale niech Pan Bóg, niech Kościół nie mówi mi, jak mam żyć. Taki pluszowy Pan Bóg, pluszowy Kościół. Taki fajny do przytulenia, miły, sympatyczny, jeszcze z ładnym zapachem, żeby to wszystko ładnie brzmiało. A Jezus, popatrzcie, mówi trudną mowę i daje też wymagania w tej Ewangelii, kto pójdzie za mną. Jezus też daje bardzo konkretne wskazania. I to sprawia, że zaczynamy odchodzić. A z drugiej strony, popatrzcie, jest taka druga właśnie skrajność. I z jednej strony może być nam ta jedna bliska, ale może być też taka druga, która chociaż dzisiaj w tym XXI wieku, szczególnie może takim naszym wydaniu trochę polskim, bo to może mi jest tak bliżej w takiej obserwacji, w takiej duchowości lękowej, że my z drugiej strony wolimy takiego Pana Boga, którego należy się bać. My wolimy się bać Pana Boga. My wolimy takiego Pana Boga, który tylko tutaj taki rozwścieczony siecze, który tylko tutaj nad nami tutaj wymachuje palec, dłoń czy pięść, którego należy się bać, dlatego wszystkie przykazania, dlatego muszę się modlić, muszę być w kościele, wszystko jest na muszę, bo inaczej czeka na mnie już tam diabli rozgrzewają piekło i tam ogień w tym piekle.
I to rodzi jakiś dystans. Popatrzcie, ale to jest sposób łatwiejszy, bo łatwo, tak sobie myślę, łatwo przyjść do kościoła, łatwo być w niedzielę w kościele, mimo że nas jest coraz mniej, trochę tak ewangelicznie, na początku tłumy, potem z każdym rokiem w naszym życiu, w naszych różnych też parafiach, pochodzimy z różnych środowisk, jest nas coraz mniej. Ale łatwo mimo wszystko być w kościele, słuchajcie, łatwo nawet, mimo że to jest trudne i zmaganie, pamiętać o codziennej modlitwie, łatwo odmówić pacierz, łatwo być takim rytualnym katolikiem, takim na zewnątrz, takim, że wszystko pamiętam, wszystkich przykazaniach, że ja wszystko przestrzegam. Wszystkie 10 przykazań i bożych, i 5 kościelnych, i wszystko, co jest w prawie, mam wszystko w jednym malutkim paluszku i wszystko to wypełniam. Bardzo rytualnie, bardzo skrupulantnie, o kiełbasie w piątek nie mówiąc. Ale jest coś, co może być dla nas najbardziej trudne, najbardziej wymagające, to, co dzisiaj Jezus mówi, i może nawet i gorszące, bo Jezus mówi, ja nie chcę być ani pluszowym misiem. Bóg też nie jest tym, który karze, tym, który straszy, tym, który jest jakimś absolutnym sędzią, ojcem na zasadzie zimnego chowu, ale chce być bardzo blisko ciebie. Chcę cię kochać. Dlaczego? Ponieważ to nie prawo zobowiązuje, ale miłość zobowiązuje. Dzisiaj w pierwszym czytaniu słyszeliśmy o tej służbie, nie? Miłość to jest służba. Paweł nam dzisiaj powie w tym drugim czytaniu z listu do Efezjan o tej relacji małżeńskiej jako służbie. Że to, co określa nas, to jest służba. Nie lubimy tego słowa, nie? Bo nikt z nas nie lubi być służącym. Ale to, co określa miłość, to jest służba. Bycie dla drugiego człowieka. Oddawanie życia dla drugiego człowieka. Życie dla kogoś. To jest ta służba. Bo kiedy Paweł powie, żeby miłować siebie tak, jak Chrystus umiłował Kościół, no to daje ten obraz, Chrystus umarł za Kościół. Miłość, która wyraża się w służbie, to jest umieranie. To jest taka bliskość, to jest ta służba, to jest uniżeniem, która nie jest stawianiem siebie na pierwszym miejscu, ale stawianiem drugiej osoby na pierwszym miejscu. Jakby Jezus też chce powiedzieć bardzo odważne słowa, które czasem nas mogą rodzić zgrzyt. Że Pan Bóg chce powiedzieć, nawet pierwszym w Kościele jest człowiek. Nie? Że Bóg, kiedy staje przed człowiekiem, mówi, ty jesteś ważniejszy. Bóg się uniża, Bóg klęka przed człowiekiem. My takiego Pana Boga nie chcemy. Może nam się trudno wydaje poznać takiego Pana Boga. Nie? Ale Pan Bóg taki przychodzi do nas. Uniżenie. Ten, który nie skorzystał ze sposobności, aby być na równi z Bogiem, ale uniżył samego siebie, przyjąwszy postać sługi, niewolnika.
Miłość zobowiązuje, tak sobie myślę, prawo nie obowiązuje, od prawa może być dyspensa. Nie? I szukamy okazji, w piątek chociażby, nie wiem, jestem w drodze, nie? Może jakaś uroczystość. W miłości nie ma dyspensy. W prawie tak. Od prawa mogę szukać różnych rozwiązań. Od miłości nie da się uciec. Dlatego Pan Bóg mówi, jeżeli chcesz pójść za mną, to zapraszam cię do bliskości, do relacji, nie do niewolnictwa, nie do pańszczyzny, nie do odprawiania obowiązków. Czy jesteśmy gotów na taką bliskość? Nie? Czy jestem dzisiaj gotów powiedzieć, Panie, do kogóż pójdziemy? Ty masz słowa życia wiecznego. Tylko w Tobie jest zbawienie. Świat mnie zabawia, a tylko Ty mnie zbawiasz. Nie? I potrzebuję Twojej bliskości. Że tak naprawdę potrzebuję tylko Ciebie, że tylko Ty jesteś w stanie mnie nakarmić. Nakarmić każdy mój głód. Potrzebuję takiej bliskości, która mnie będzie karmiła. Czy chcemy takiego Pana Boga, który jest blisko? Czy wolimy odejść i tylko przychodzić? Miłość to jest bycie. Czy chcę sobie pozwolić na bycie z Panem Bogiem cały czas, non-stop, 24, nie tylko jeden dzień w tygodniu i to godzinkę, plus dojazd, przyjazd, ale obecność non-stop 24, czy jestem w kościele, czy jestem poza kościołem, czy się modlę, czy jem, czy pracuję, czy jestem na zakupach, czy leżę na plaży, czy cokolwiek innego robię, czy gotuję obiad, biję schabowe, gotuję ziemniaki, non-stop jestem z Panem Bogiem, czy chcę tylko bywać od czasu do czasu. Ale wtedy trudno nazywać się wtedy uczniem Jezusa, trudno nazywać się wtedy chrześcijaninem, bardziej wtedy mogę nazywać się niewolnikiem. Jezus dzisiaj mówi, chcę Cię karmić, bądź ze mną. Tylko ta relacja, tylko to bycie jest taką drogą na to prawdziwe szczęście. Niech ta niedziela, niech ta Eucharystia będzie takim szukaniem odpowiedzi, takich odważnych odpowiedzi. Czy jestem gotów na to, czy jestem głodny na to, czy jestem spragniony na to, żeby wejść w taką bliskość z Panem Bogiem, z Bogiem, który chce mi służyć, z Bogiem, który chce być na moją służbę, z Bogiem, który się uniża wobec mnie, z Bogiem, który nie straszy, nie przytula. Choć jak trzeba, to i przytuli oczywiście. Jak trzeba, to i powie twarde słowo po to, żeby mi uratować, nie ubawić, ale uratować. Ale po to, że chce mnie, chce być ze mną. Bo Bóg jest spragniony ludzkich serc. Bóg jest spragniony każdego z nas. I Bóg czeka na twoją, moją odpowiedź. Amen.